Siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, jestem w samochodzie właśnie i dzisiaj robię naprawdę też również gruby projekt, jak to zwykle, ponieważ dzisiaj jadę na giełdę do Słomczyna, ponieważ właśnie dzisiaj ją otworzyli.
Ponownie ją otworzyli.
I dzisiaj jadę tam po ryby, ponieważ chcę zarybić ten leśny staw. Już jest z niego zarybianie, macie w karcie, teraz wam się wyświetla. Również na końcu tego filmu na ekranie będzie się wam wyświetlało, więc sobie zobaczycie, ponieważ mało osób to zobaczyło, więc polecam. I teraz wracamy znowu do tematu. Chciałem kupić sumy europejskie do tego leśnego stawiku, żeby tam się fajnie łowiło, bo tam naprawdę będą miały dobre warunki życia i będzie im bardzo dobrze. Ale niestety jest godzina około 9 i tak naprawdę nie wiem, czy będzie się w ogóle jeszcze tam dało te ryby kupić, no bo już ludzie mogli tak naprawdę powykupywać i w ogóle mam żółte włosy. Tak, więc zobaczymy, czy się uda, będziecie widzieli, jak ja już tam wychodzę. Więc ja jadę jeszcze dość długo, ale przede mną jest drogi, jest 20 minut myślę, albo nawet więcej, 30. Oby się udało, więc lecimy. Jestem już na targach i teraz trzeba tutaj znaleźć jakieś miejsce, żeby stanąć, żeby się tutaj przez tłum nie przepychać. Ale jest dużo ludzi, myślałem, że będzie mniej, ale jednak nie. Dobra ludzie, nie było faila. Bardzo się cieszę, że tutaj w ogóle pan z żoną przyszli i sprzedają te ryby, bo dzięki nim teraz ja będę mógł zarybić trochę staw leśny. Więc tak, chciałem kupić 8 sumów, ale niestety panu się skończyły te takie mniejsze sumki po 10 zł, a to nie chciałem jakichś grubych dawać.
Milionów
Nie dzisiaj, więc wziąłem, nie pamiętam już ile wziąłem, 4? 5, jeden był taki duży, chyba 3, czyli chyba 4 i w tym jeden duży. No to jeszcze są tam w tym lesie dwa sumy, więc będzie ogólnie sporo. Wziąłem jeszcze 4 amurki, żeby tam sobie ziela pojadły. Być może te sumy je zjedzą, nie wiem, chciałem też wziąć karasie, żeby te karasie tam rozmnożyły i sum miał co jeść, żeby szybko rósł, ale karasi pan nie miał, no bo kto sprzedaje takie zwykłe ryby, to...
To chyba w sumie ja bym mógł sprzedawać, to bym był wtedy milionerem.
Bo tych karasi to ja naprawdę bardzo dużo łapę. Mam chyba 4 takie mniejsze karpiki i jeszcze... no i 4 amury, tak jak mówiłem. Więc dobra, teraz lecimy na ten leśny staw i wypuszczamy te rybki. Mam nadzieję, że im tam dobrze będzie w tym. Chyba nie mają zbyt dużo miejsca, więc trzeba szybko jechać. I są jeszcze 3 szczupaki. 3 takie mniejsze szczupaki po 15 zł.
Ale tutaj pan dał mnóstwo folii. Mają tam dużo powietrza i w ogóle, więc dobra. Okej. Jestem już przy terenie stawu, ale niestety był mały problem, ponieważ chyba pękła jakaś torebka. I w samochodzie to jest teraz mega mokro. Ale dobra, mam tutaj rybki, więc idziemy z nimi. A zatem jestem przy stawie. O jacie, ale tutaj zarosło. To coś uciekło. Ale tutaj zarosło, widzicie to?
O nie.
Ale dobra, i tak nie jest tak bardzo źle. Muszę sobie te ryby tutaj do wiaderka przelać. A, to są szczupaki. Te rybki trzeba przelać. Dobra. Wszystkie żyją. Tutaj ten okonek taki w gratisie dostaliśmy. Go wypuszczamy, bo okoń taki mały to jest mało wytrzymała rybka. I poleć. Ty, nawet przeżył, ale taki jakiś osowiały. Ledwo pływa, jakiś może upośledzony. No dziwnie, dziwnie. Okej, więc będziemy wypuszczać. Myślę, że zaczniemy sobie od tych mniej wytrzymałych ryb, na przykład od amurku. Ale strasznie się szamoczą. Nie wiedziałem, dlaczego są takie ruchliwe. One nie powinny aż taki być, bo powinni się trochę zmęczyć podczas jazdy. No właśnie, o tym mówię. Strasznie ruchliwe, a ja bym chciał wam tutaj je pokazać, dlatego je wyjmuję. Normalnie to bym wiadro całe wlał. No patrzcie, jeszcze takich ruchliwych ryb tu nie spotkałem. To się nawet nie dadzą pokazać. Takie malutkie. No jest to po prostu amurek. Być może za jakiś długi czas będzie z niego wielki potwór, którego tutaj będziemy łowić. Na razie. Kolejny amurek. Jakieś takie poobijane są, bo tak na tych targach takie niezbyt dobrze traktują. No ale co się poradzi. No, płyń. No naprawdę mega ruchliwe, tam już się szczupaki też odzywają. Co, teraz jeszcze karpiki zostały, jednego możemy sobie wypuścić. Mniej ruchliwa. Takie małe karpiczki. Leci. O, dobra, dobra. To jeszcze ten amur nie wypłynął w ogóle. Tutaj na pewno im będzie dobrze.
Dobra, lecimy ze wszystkimi karpiami już, bo już chcę te sumki wypuszczać, żeby się tutaj dobrze miały. O, dobrze, wypadł tutaj na trawkę, nic mu się nie stało. Leć do wody. Rośnij. Mam nadzieję, że nikt tutaj nie będzie kusował, bo to naprawdę byłoby smutne. A ten to jaki malutki w ogóle. Najmniejszy z dzisiejszych karpiczków. Również pak. I ostatni też taki niezbyt duży. Dobra, no. Leć do wody. No, pokazać się nie dadzą chyba. Nie chcą być pokazywane na YouTubach. Dobra, więc tutaj zostały już same sumy i jeszcze jeden karpik. Czy 5 karpi? Nie no, 4 karpiki były. Okej. No nie dają się pokazać, no. Takie życie niestety z tymi rybami. I zostały same sumy, więc teraz lecimy z takimi głównymi rybami. Jest ich tu 4 sumy. Okej, więc myślę, że zaczniemy sobie od jakiegoś takiego mniejszego. Piękny sum europejski. Może tutaj go dam na trawkę, żebyście mogli go zobaczyć. Nawet chyba sam wejdzie do wody. O. Stoi tutaj. Nie wie, gdzie płynąć. Dobra, pomogę. Popłyń już tam dalej. Poszedł potwór. No, on chyba sobie tutaj przy brzegu woli posiedzieć. Tymi wąsami macha. Bo tymi wąsami właśnie sprawdza teren głównie. Następny Sumisław. Ten nawet mniejszy jeszcze. Prawie mu tych oczu nie widać, jakby był ślepy po prostu. A tam szczupaki się jeszcze odzywają. Dobra, ten mały sumik leci tutaj do wody. Od razu z przedostatnim. Też idziemy. O, ten to już trochę większy. To te to po 15 takie były. Trochę większy sum. No, też te ryby mega ruchliwe są. Nie wiem dlaczego. Ja bym chciał je tutaj jakoś ładnie pokazać, ale one się nie dają. To jakby co jest mokra trawa, im tutaj się nic nie stanie, nie poobijają się ani nic. Dobra, ten już do wody też również chce lecieć. To leci, proszę bardzo.
Więc został ostatni sum, największy po 20 zł był. No ja bym chciał jakoś tutaj go ładnie pokazać, ale on jest mega ruchliwy. Dlatego myślę, że go tutaj puszczę na trawę, trochę naleję wody. O, i go wyjmę. Piękny sum, naprawdę mi się ta ryba podoba. Znaczy to naprawdę jest sumik jeszcze, no. Jakiś on gigantyczny nie jest, dobra. On mega chce do wody, więc już proszę bardzo, idziesz na wolność. Jesteś wolny. Piękna ryba. Mega, mega fajny jest taki widok takiej większej ryby w wodzie. Jeszcze ona ma taki fajny kształt. Tymi wąsami tak ją wymachuje. Tam jeszcze widzę te inne sumy. Tutaj jeden, tutaj drugi, trzeci i czwarty też tam pewnie gdzieś sobie siedzi. No one muszą się trochę przyzwyczaić tutaj, posiedzieć sobie. Więc zostały tutaj nam tylko szczupaki. Tutaj w ogóle jakoś mało wody tym razem nalali, ale może to dobrze, bo to nie jest takie mega ciężkie. I teraz pytanie, jak tutaj te szczupaki wziąć, bo jak pęknę, to z tego wyleci całe powietrze. Więc wezmę je.
Czemu ryby są śliskie?
Oba. Zaraz już lecimy z wypuszczaniem tych pięknych szczupaków. Takie ruchliwe ryby to jeszcze na żadnym zarybianiu nie były. Ma tutaj jeden jakąś taką ranę, jeden jest w ogóle jakiś taki grubszy. Ale to raczej nie, no nie mogą być wciąż, no bo są takie malutkie. Malutkie, młodziutkie. Chyba że jakieś szczupaki miniaturki. Lecimy z tym pierwszym. Kurczę, no one są naprawdę takie ruchliwe, że może już tutaj nie będę ich tak mega pokazywał, żeby się nie męczyły. Więc od razu tak myślę, że niecałe 50 centymetrów. Ale sobie tam wpłynął. Stoi pomiędzy jakimś takim metalowym czymś. Dobra, lecimy następnego. Dobrze. Dobra, chodź tutaj, chodź tutaj. Dobra. Również poleciał. No i został ostatni. Ten taki jakby grubszy trochę. O ja cię. To on w ogóle... On chyba zjadł jakąś rybę. Tak mu ogon z pyska wystaje. Zobaczcie sobie tutaj.
Mu wystaje ogon ryby z pyska. Tam jakaś ryba jest. To niezły szczupak. Pewnie jakiegoś tam ryby. Tak czuję, że w brzuchu ma coś twardego. Więc jakaś rybka była tam ewidentnie jedzona. No dobra, niech sobie je. Ale teraz torpedy dostał. Chyba połknął bardziej tego, co tam ma. Tak, widać, że próbuje połknąć. Mam nadzieję, że się nie zakrztusi tym. No usiadł sobie. No trzeba trochę zaczekać, zanim te ryby tam się lepiej przyzwyczają. O, już popłynął dalej. Myślę, że będzie więcej zarybiań tego stawu. Myślę, że tutaj będziemy sporo zarybiać też różnymi drapieżnikami, żeby tutaj się dało łowić na spinning, na spławik, na feeder, ale mnóstwo tutaj jest tych różnych ziela, tych roślin wodnych. Ale dobra, jakoś się będzie dało łowić. Więc jeśli się film spodobał, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie również, wbijajcie na mój drugi kanał, Bergame oczywiście.
Jak się nazywa?
Tam są również filmy z wędkarstwa i też wiele, wiele innych filmów, więc chodźcie na Instagrama Bergarnczyka, tam też są fajne zdjęcia i wszystkie linki macie oczywiście w opisie. Ja się już z wami żegnam. Do następnego filmu. Narka.